<clears throat> Siemanko, z tej strony ZombieX. Dzisiaj pokażę wam, jak wbiłem Mortisa na dwudziestą czwartą rangę. Jakby to ten opening będziemy robili jutro, bo jutro jest koniec sezonu, będę otwierał skrzynki za Star Pointsa, więc tak, najlepszym sposobem na wbijanie Mortisa jest kampienie. Możecie teraz sobie pomyśleć, o kamper, to tak, tak słabo kampić, to tak trochę, że każdy wygra kampieniem. No ale <clears throat> zobaczycie. Tutaj mamy gry dla znajomych, o. I tutaj. Tutaj to był meczyk kończący, który, po którym już wbiłem. Możecie zauważyć, tutaj jest dziewięćset, y, dziewięć, sześćset dziewięćdziesiąt trzy i plus dziewięć, to tutaj siedemset dwa. Ale zaczniemy od początku. Była tak. Ranka druga, potem pierwsza, druga, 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 piąta, no to tutaj nam co trochę nie poszło, potem trzecia, druga, trzecia, trzecia, druga, znowu nam nie poszło, bo czwarta, ranga pierwsza, czwarta, trzecia, trzecia, piąta, a to, to, to już nie to. Przepraszam, pomyliłem się. Po tej randze już miałem Mortisa wbitego, bo tutaj sobie wbijaliśmy mojemu koledze, czyli Tirriemu. Linka będziecie mieli do kanału. Wbijaliśmy Szelkę, tutaj brałem jakieś inne postać, nie wiem, Pam. Tutaj brałem El Primo i Sandy, ale to nieistotne. I tak, włączę wam jeszcze tą gierkę. I włączę wam gierkę, która decydo-, zadecydowała już o wszystkim. Tutaj nie ma zbytnio od naszej gry co oglądać, dlatego zobaczcie, tutaj poszliśmy, kampiliśmy się, więc ja wam ogółem pokażę bardziej, co tutaj robili, co tutaj ci robili, tutaj się bili i to, to byłoby na tyle, więc oglądajcie. Oczywiście grałem Star Powerem zwinięty wąż, jak możecie zauważyć, jest to o wiele lepszy Star Power, a ogółem do Mortisa mam dwa Star Powery.
No jak możecie zauważyć, ta taktyka się sprawdza. Myślę, że mogę włączyć jeszcze tą gierkę, włączę na koniec. A jeszcze mogę na przykład tą gierkę. Tak, ta gierka była bardzo szybka, zobaczcie sami. Bo bardzo śmieszna gierka ogółem. Bo strasznie szybko minęła. <clears throat> Nawet nie będę pokazywał, co my robiliśmy, już tylko w krzaku siedzieliśmy i czekaliśmy, aż oni wyjdą. Patrzcie, patrzcie tylko, co tu się działo. No i widzicie, już jest top dwa. Znaczy, no, dwa na dwa. No. Teraz tą gierkę ostatnią i to chyba byłoby już na tyle. I robię taki challenge. Jeżeli pod tym odcinkiem wbijecie, dajmy szesnaście albo piętnaście łapeczek w górę, to wbijam Mortisa na dwudziestą piątą rangę. Zobaczymy, czy wam się uda. To od was zależy, czy wbiję.
Powiem szczerze, że takie siedzenie w krzaku jest trochę nudne, no ale jak się wbija pucharki w taki sposób, no to można to łatwo wykorzystać. No i łatwa wygrana, szesnaście power cubesów mieliśmy na koniec, więc to już byłoby na tyle. Zapraszam Was do oglądania nas innych odcinków. Jak widzicie, tutaj mam opening, który będę otwierał, już chyba mówiłem o tym, jutro, więc zapraszam i widzimy się w następnym odcinku i cześć!